Skąd my ich znamy?
System emerytalny ma dać emerytom gwarancję bezpiecznej starości.
Wiadomości są dobre.
To wciąż ci sami specjaliści od miraży. Obiecywali wakacje pod palmami. Obiecywali, że niczego nam nie zabiorą, ale zabierają. Robią skok na nasze emerytury. Sprawdźmy konta emerytalne, bo może już je opróżnili. Prawo i Sprawiedliwość daje realny wybór: zus albo O F E.
Czas na odważne decyzje.